Dom skołtuniony. Rozdział pierwszy. O tym, jak Janek trzykrotnie zdębiał. Historie często zaczynają się od słów to był dzień jak każdy inny, aż tu nagle. Ale tej historii nie da się tak rozpocząć, bo w tamtym dniu ani przez chwilę nie było nic typowego. Poranek, a wraz z nim przygoda, wtargnął w sny domowników absolutnie niespodziewanie. Jankowi śniło się właśnie coś dziwacznego i związanego z Minecraftem, kiedy przez uchylone okno wdarła się z głośnym chluśnięciem lodowata woda, prosto na jego głowę. Zerwał się na wszystkie cztery kończyny wściekle parskając i rzucając zdezorientowane spojrzenia na wszystkie strony. No czemu to okno nie było zamknięte? Krzyknął wkurzony, choć nie do końca wiedział na kogo. Ale zaraz zdębiał. To nie ulewa, jak w pierwszym odruchu myślał, przelewała się przez jego okno. To był ocean. Najprawdziwszy wzburzony ocean siekany deszczem. Sine niebo pełne było złowrogich, skłębionych chmur, po których co chwilę przetaczały się leniwe pomruki burzy. Horyzont zdawał się dziwnie poruszać, jakby widziany z okna rozkołysanego statku. Zaraz i pod stopami poczuł Janek to samo kołysanie, więc zaskoczony wycofał się na korytarz. Zatrzasnął drzwi obiema rękami i zaczął się podejrzliwie rozglądać. Wszystko wyglądało niby normalnie, ale było coś podejrzanie cicho. Kiedy Janek po krótkim zastanowieniu wszedł na palcach do salonu, zdębiał po raz drugi tego ranka. Choć teraz nie, nie zdębiał aż tak bardzo, bo ciągle tkwił w poprzednim zdębieniu. Tak bardzo nie wiedział, co zrobić z tym nadmiarem zdębienia, że potarł oczy z niedowierzaniem i westchnął strapiony. Za żadnym z okien nie zastał widoku, którego mógłby się spodziewać. Piaszczystej drogi, domu naprzeciwko, czy też pola pana Edka. Ale to nie wszystko. Za, za każdym z okien był zupełnie inny świat. Tak jakby każde okno było osobnym monitorem wyświetlającym inny film. Tuż za szerokim wejściem na taras zaczynały się stare kamienne schody prowadzące w dół, w ciemną głębię dżungli, wypełnionej szumem i głosami dzikich zwierząt, które dobiegały z oddali. Za oknem obok jaśniała kwiecista łąka, za następnym ział czernią gwieździsty ogrom kosmosu. Za jeszcze następnym ciągnął się po horyzont gigantyczny basen z plastikowymi kulkami, z którego wystawały gdzieniegdzie szczyty ogromnych gumowych zjeżdżalni. Tego już było za wiele. Janek rzucił się biegiem w stronę reszty domu i za każdą szybą oglądał zupełnie inne miejsce. Nawet w trzech małych szybkach drzwi wejściowych do domu znalazł trzy różne światy.
Światy były bardzo różnorodne. Niektóre można by uznać za takie, które mogą istnieć na ziemi, jak ten ocean, który go obudził. Inne zdawały się pochodzić z filmów albo gier. W kilku widział smoki, w jednym dwóch czarodziejów rzucających na siebie pioruny zaklęć. Zza okna w łazience pomachała mu zielonowłosa syrenka, a drugie oszklone wyjście, zamiast do ogrodu, prowadziło na wielki tęczowy most. Ale było też kilka okien, zza których wyzierały światy nie dające się do niczego przypisać. Był na przykład taki, który zamiast powietrza zdawał się mieć coś w rodzaju zielonkawego oleju, w którym dryfowały leniwie dziwaczne, świetliste stwory. Trudno powiedzieć, czy rośliny, czy zwierzęta. Raz na jakiś czas jedno z nich bezgłośnie pochłaniało inne. Było też okno, z którego biło światło tak jasne, że nie dało się w nie patrzeć. Ostatnie okno do sprawdzenia było w pokoju starszej siostry Janka, Basi. Ziała z niego nieprzenikniona ciemność. Janek czuł się już zmęczony taką ilością niemożliwych rzeczy. Ręka bolała go, bo co chwilę szczypał się w nią, żeby upewnić się, że to nie sen. Czuł się osamotniony, bo w domu nie znalazł nikogo, nawet Soni. Tak miał na imię ich piesek. Usiadł zrezygnowany na łóżku siostry i wbił wzrok w ścianę. Nie wiedział, co robić dalej. Czuł ogromny opór przed otwieraniem jakichkolwiek drzwi czy okien. Jakby coś z tyłu głowy, jakiś wrodzony instynkt samozachowawczy zabraniało mu to zrobić. A co jeśli, myślał sobie, otworzy okno i do domu dostanie się jakiś potwór z zewnątrz? Skoro niektóre światy są tak dziwaczne, to kto wie, czy w ogóle we wszystkich nie czają się jakieś potwory, które tylko czekają, żeby dostać się do wnętrza domu. Nagle jego rozmyślania przerwało głośne postukiwanie. Obrócił się gwałtownie i po raz trzeci tego ranka zdębiał. W wypełniającej ostatnie okno ciemności unosiła się, jak w wodzie, Basia. Miała nadęte policzki, jakby wstrzymywała oddech. Rozpaczliwymi gestami pokazywała Jankowi, żeby otworzył okno. Janek natychmiast przekręcił klamkę i cofnął się, żeby pozwolić siostrze wskoczyć do pokoju. Kiedy tylko okno zostało otwarte, do środka zaczęła wlewać się ta okropna ciemność, a wraz z nią przenikliwe zimno, więc Janek zamknął je, kiedy tylko mógł. Dzięki, powiedziała powoli Basia, rozcierając bok, na który boleśnie upadła. Gdzie mama i tata? Zapytał Janek bez ogródek. Nie ma ich w domu? Ani Soni. No, powiedziała Basia niespodziewanie głośno i klasnęła, aż Janek podskoczył. Czyli pewnie jakoś udało im się wydostać. Wydostać? Skąd wydostać? Spytał zaniepokojony. No, stąd oczywiście, odrzekła Basia. Janek wzdrygnął się. Coś było nie tak. W sensie wrócić do prawdziwego świata? Wydostać się do niego! Popatrz! Wykonała szeroki gest wokół siebie. To jest nasz prawdziwy dom! Nie poznajesz? Zaśmiała się w sposób, który brzmiał co najmniej złośliwie. Janek poczuł kolejne ukłucie niepokoju, ale nie był jeszcze w stanie nazwać jego źródła.
Problem w tym, kontynuowała Basia, że popsuły się wejścia. Nie prowadzą już tam, gdzie wcześniej. Ale sprawdziłam komin i tamtędy dałoby się wyjść. Tylko że my się nie zmieścimy, więc pomyślałam o kiblu, bo w jednym ze światów są kwiaty z pomniejszającym sokiem, a w tym u ciebie w pokoju są batyskafy. Co to jest ten baty coś tam? Przerwał jej Janek, czując, że coś tu jest naprawdę grubo nie tak. W tym momencie zauważył perełkę. Wisiała na łańcuszku na szyi Basi. Był pewien, że wcześniej jej nie widział. Skąd masz taką perełkę? Te? Basia bez zainteresowania podniosła perełkę w palcach. A, znalazłam gdzieś. Rozdział drugi. Plan ucieczki. Rodzice uciekli, powiedziała Basia. My też musimy. Skąd wiesz, że uciekli? Byłam przy tym. Odpłynęli batyskafem. Do batyskafu wchodzą tylko dwie osoby, więc powiedziałam im, żeby odpłynęli, a ja obudzę ciebie i pójdziemy po kolejny batyskaf i też popłyniemy. A co z Sonią? Sonia? A, popłynęła z nimi, usiadła mamie na kolanach, powiedziała Basia i dodała pospiesznie, ja bym już się nie mogła zmieścić, bo jestem od niej wyższa. I wtedy Janek miał już pewność, że osoba, z którą rozmawia, nie jest prawdziwą Basią. Basią, którą zna dobrze i wie, że nigdy się nie wymądrza i nigdy nie bywa złośliwa. Zrozumiał, że choć stojąca przed nim dziewczynka wygląda i brzmi zupełnie tak samo, to jest to kompletnie ktoś inny, kto jeszcze do tego próbuje mu wciskać jakiś kompletny kit i zachęca do spuszczenia się w kiblu. Myślał przez chwilę gorączkowo, ale zauważył, że Basia, czy raczej to udające ją coś, patrzy na niego podejrzliwie, więc zaśmiał się nerwowo, podrapał po głowie i przytaknął. No dobra, powiedział. Starał się brzmieć naturalnie, ale zaraz pomyślał, że ta niby Basia i tak tylko udaje, że go zna, więc nie powinna poznać, że zachowuje się inaczej niż zwykle. No to jaki masz plan? To tak, niby Basia uderzyła pięścią w otwartą dłoń. W jednym ze światów w salonie jest dżungla. Kiedy do niej zajrzałam, zobaczyłam, że z kwiatów skapuje sok, który jeśli trafia w motyla, pomniejsza go. Weźmiemy go. Potem pójdziemy do twojego pokoju. Tam jest ocean, do którego musimy wskoczyć. Zaraz blisko dryfują batyskafy. No to co to jest w końcu ten baty coś tam? Przerwał jej Janek zniecierpliwiony. Mała łódź podwodna, odpowiedziała, patrząc na niego lekceważąco. Widząc to spojrzenie, Janek miał ochotę jej przywalić, ale powstrzymał się. Nie wiedział, czym jest. Mogłaby okazać się bardzo silna. Zacisnął zęby i nic nie powiedział. Pomniejszymy batyskaf pomniejszającym sokiem i zabierzemy do kibla. Postawimy go na desce, staniemy obok i też się pomniejszymy. A potem wystarczy już tylko płynąć rurami, aż wypłyniemy gdzieś, gdzie będzie można się powiększyć. Mam nadzieję, że po prostu wypatrzymy rodziców, jak będą czekać gdzieś przy brzegu. Będziemy patrzeć przez peryskop. Zawiesiła głos, czekając, aż Janek spyta, co to jest peryskop, ale nie dał jej tej satysfakcji.
Okej, powiedział tylko. No to bierzmy się do dzieła. Jest tylko jeden problem. Niby Basia uniosła rękę, żeby go zatrzymać, bo już zbierał się w drogę. Będziesz musiał sam wejść do świata dżungli i do świata morza. Ja nie mogę. Jak to? Janek poczuł, jak ze strachu miękną pod nim nogi. Kiedy wyssało mnie do tej czerni, padł na mnie jakiś czar, powiedziała. I teraz obawiam się, że jeśli wejdę do kolejnego świata, to zniknę. Pokazała mu swoje dłonie. Janek wytrzeszczył oczy. Czubki jej palców powolutku, powolutku robiły się coraz bardziej przezroczyste. To się zaczęło, kiedy utonęłam w czerni, powiedziała głosem, który miał chyba zabrzmieć smutno. Wybacz, braciszku, ale ci nie pomogę. Rozdział trzeci. Tylko trochę straszna dżungla. Janek rozsunął szklane drzwi, które kiedyś prowadziły do ogrodu, i natychmiast uderzyła go fala gorącego, wilgotnego powietrza, przesyconego zapachem kwiatów i żywicy. Spojrzał na kamienne schody, wyglądające jakby miały z tysiąc lat, i przełknął ślinę. Zadarł głowę, chcąc zobaczyć niebo, ale korony splątanych drzew zaciskały się w nieprzeniknione sklepienie. Pamiętaj, musisz naliczyć pięćset trzydzieści dwa stopnie i wtedy będziesz na miejscu, krzyknęła za nim niby Basia, trzymając się w bezpiecznej odległości od drzwi. Tylko się nie pomyl! Janek nie odpowiedział. Zamknął szklane drzwi szczelnie za sobą i zaczął schodzić. Jeden, dwa, trzy... Liczył z uwagą, czując, że wkracza w coraz głębszą ciemność. Wystraszył się, że wkrótce nie będzie widzieć niczego i będzie musiał schodzić po omacku. Jednak po kilku minutach, kiedy światło wpadające na schody z wnętrza domu zostało już całkiem w tyle, uświadomił sobie, że musi tu być jeszcze jakieś źródło światła, bo zapanował złotawy półmrok. sto dwadzieścia siedem, sto dwadzieścia osiem... Liczył metodycznie i zaczynało go to już wkurzać. Co chwila słyszał wokół siebie jakieś niepokojące dźwięki, szelesty, trzask pękających gałązek, dudniące echem bzyczenie i inne, których nie umiał nazwać. Ale bał się, że jeśli choć na chwilę oderwie wzrok od swoich stóp, pokonujących z mozołem kolejne stopnie, to z pewnością pogubi się w liczeniu. Dlatego szedł dalej, starając się nie zważać na natrętne uczucie, że ktoś lub coś go śledzi. trzysta czternaście, trzysta piętnaście, mówił właśnie, kiedy mógłby przysiąc, ktoś podstawił mu nogę. Janek zamachał bezradnie rękami i poleciał przed siebie, w ciemną czeluść schodów. W ułamku sekundy, kiedy widział, że upada, mógł być już na tyle pewny, że boleśnie się potłucze, że zapobiegawczo krzyknął au! I zasłonił twarz rękoma. Ale nie potłukł się, ani nawet nie upadł. Coś złapało go miękko w powietrzu i delikatnie postawiło na ziemi. Spojrzał w górę i ujrzał najśliczniejszą istotę, jaką w życiu widział. To ona musiała być źródłem tej złocistej poświaty, która towarzyszyła mu przez całą drogę.
Była to złocista panienka, mniej więcej jego wzrostu, unosząca się w powietrzu na ogromnych owadzich skrzydłach, wirujących za jej plecami z niskim bzyczeniem. Złocista panienka miała ciało ze złota, złotą sukienkę, złote włosy i oczy i cała ta złocistość przelewała się wewnątrz niej, jakby była jedynie mgłą złocistego pyłu wirującego w wodzie, akurat przypadkiem układającą się w kształt panienki. Trzysta dwadzieścia jeden, powiedziała głosem brzmiącym jak dzwoneczek, wskazując palcem na stopień, na którym stał. Dziękuję, odburknął Janek onieśmielony. Spojrzał na czubki swoich butów i zapytał: to ty podstawiłaś mi nogę? To nie ja, odrzekła poważnie, to drzewa. Wskazała palcem w stronę schodów ponad nimi i Janek zobaczył, jak korzeń jednego z drzew, wyciągnięty nad jednym ze stopni, cofa się jakby wstydliwie w reakcji na jego wzrok. Potrafią być wredne. Panienka otrzepała złotą sukienkę i z bzyczeniem zbliżyła do niego, wyciągając rękę. Mam na imię Świetlinka. Dlaczego liczysz stopnie? Muszę dostać się na stopień pięćset trzydziesty czwarty... Nie, zaraz. pięćset cztery... pięćset... pięćset... O nie! Janek złapał się obiema rękami za głowę i ścisnął, jakby to miało przywrócić mu pamięć. Zapomniałem! Wykrzyknął z rozpaczą. Zapomniałem! Co ja teraz zrobię? Ale zaraz opanował się i zamilkł, bo z jakiegoś powodu było mu głupio tak krzyczeć w obecności Świetlinki. Zauważył, że przygląda mu się zatroskana. Muszę znaleźć kwiaty z pomniejszającym sokiem, które nie rosną przy samej drodze, więc muszę wiedzieć, na którym stopniu wejść w zarośla, inaczej się zgubię, wyrecytował pospiesznie. A, to nie ma problemu, zaśmiała się Świetlinka. Wiem, gdzie rosną kwiaty z pomniejszającym sokiem. Zaprowadzę cię. Byli około stopnia pięćsetnego. Dżungla wokół, o ile to w ogóle było możliwe, stała się jeszcze bardziej gęsta i nieprzenikniona. Miejscami przejście było tak wąskie, że Świetlinka musiała lądować i przechodzić przez nie pieszo. Złocista panienka okazała się bardzo gadatliwą towarzyszką. Opowiadała całkiem ciekawe rzeczy. Żyła w dżungli od urodzenia wraz ze swoim plemieniem świetlnych wróżek. Świetlne wróżki miały różne kolory. Kolor złoty był według dumnej Świetlinki jednym z rzadszych. W plemieniu Świetlinki było dużo dziewczynek i chłopców w jej wieku, którzy razem z nią chodzili do wróżkowej szkoły. Tam uczono ich nie tylko fruwać i posługiwać się swoim wewnętrznym światłem, ale także dbać o dżunglę, poznawać ją czy rozmawiać z mieszkającymi w niej zwierzętami. W pierwszej klasie była nauka języka owadów, w drugiej języka wilków i innych drapieżników, w trzeciej ptaków, teraz mamy ryby, a za rok drzewa. Mówiąc to klaskała w dłonie, jakby nie mogła się doczekać. A później otwierała szeroko oczy i buzię, słuchając z zafascynowaniem historii o rzeczach, których uczył się Janek.
Później opowiadała o różnych roślinach, jakie można było znaleźć w dżungli. Jest na przykład trampolinokwiat, od którego można się odbić i polecieć daleko. Albo hejnalnik, takie zioło, które każdego ranka wygwizduje na wietrze inną melodię. Albo drzewa domowe, ach! Powinieneś sam je zobaczyć, są ogromne, a w środku mają pustą przestrzeń podzieloną na komory różnej wielkości, w których urządzamy sobie pokoje. Mój pokój jest tak wysoko na drzewie, że z okna widzę niebo. I zaraz znowu rozdziawiała buzię, kiedy Janek tłumaczył, że w jego świecie ludzie sami sobie robią domy, bo natura im ich nie daje. A potem spojrzała już niemal z przerażeniem, kiedy dodał, że czasem w tym celu ścina się drzewa. Twój świat jest okropnie dziwny, powiedziała. Drzewa nie protestują? W moim świecie drzewa nie potrafią mówić. Świetlne wróżki też kiedyś myślały, że drzewa nie umieją mówić. Mieszkano wtedy w jaskiniach, a potem nasi przodkowie nauczyli się gadać po drzewnemu i dogadali się z drzewami. Teraz my je pielęgnujemy i sadzimy ich dzieci, a one w zamian rosną tak, aby dało się w nich mieszkać. Janek poczuł się nieswojo. A co wiesz o kwiatach z pomniejszającym sokiem? Zapytał, aby zmienić temat. A, one są akurat jednym z naszych największych skarbów. Przyjeżdża do nas wielu czarowników i innych typów z pobliskich wymiarów, którzy kupują od nas ich nektar. Kupują też często proszek z północnicy, który można dodać do nektaru i przez to odwrócić jego działanie. Ale są też problemy. Ostatnio na przykład wyszło na jaw, że podszywacze z czarnego wymiaru używają soku pomniejszającego do chwytania swoich ofiar, pod które się później podszywają. Janek poczuł, jak zamiera w nim serce. A więc to o to chodzi. Ten wstrętny podszywacz zmniejszył mu siostrę. A kto wie, może i mamę, i tatę. Był na granicy płaczu. Świetlinka nie widziała tego, bo była okropnie, po, kompletnie pochłonięta swoją paplaniną. Janek zacisnął pięści. Dorwie tego cwaniaczka, choćby miał umrzeć ze strachu. Tylko jak? Jak? Co robić? Wtedy zauważył, że Świetlinka przygląda mu się podejrzliwie. Ej, ale ty nie jesteś podszywaczem, co nie? Zapytała trwożliwie. Janek pokręcił głową, a potem opowiedział jej całą historię. To faktycznie trudna sytuacja, przyznała mu Świetlinka, kiedy skończył opowiadać. Może poprosisz o pomoc kogoś dorosłego ze swojego plemienia? Zapytał Janek z nadzieją. Nie ma takiej opcji, pokręciła głową. Wczoraj wyruszyłam na wyprawę egzaminacyjną. Jeśli nie wrócę, zebrawszy, nie zebrawszy wszystkich składników do eliksiru leczniczego, obleję. Ale to jest kryzysowa sytuacja. No i właśnie na tym polega egzamin, żeby poradzić sobie z każdą kryzysową sytuacją. Jeśli ja ci nie odpowiadam jako wsparcie, to proszę bardzo, idź poszukać sobie kogoś innego, powiedziała obrażona. No dobra, dobra, nie chciałem cię urazić. To co twoim zdaniem powinniśmy zrobić? Nie mam pojęcia, rozłożyła bezradnie ręce. Najgorsze jest to, że nie wiesz, gdzie jest twoja rodzina. A przecież całkiem możliwe, że podszywacz trzyma ich uwięzionych i jeśli tylko zobaczy, że został zdemaskowany, może zrobić im krzywdę. Wtedy Jankowi coś zaświtało w głowie.
Rozdział czwarty. Decydujące starcie. No gdzie ten dzieciak? Pomyślał podszywacz ze zniecierpliwieniem. Już zdążył pomyśleć, że mu się poszczęściło. Cała rodzinka za jednym zamachem, schwytana niemal w jednej chwili. Najpierw ta mała, która sama wlazła do czarnego wymiaru i dała się złapać, potem jej rodzice, którzy przyszli jej szukać. Wszystkich gości natychmiast spryskiwał sokiem pomniejszającym i tak unieszkodliwionych chował do schowka. Pozostał mu tylko jeden problem. Ich śliczny dom, który oglądał z okna, w którym tak bardzo pragnął zamieszkać, pozostawał dla niego niedostępny, dopóki okno było zamknięte. On jako istota z zewnątrz nie mógł go otworzyć. Tak działały czary rządzące przestrzeniami międzywymiarowymi, takimi jak ten dom. Potem pojawił się ten dzieciak. Tym razem udało się podszywaczowi przedostać do wnętrza domu, ale co z tego, skoro ciemność, której potrzebował do życia, pozostała w czarnym wymiarze. Dzieciak cwany, zamknął okno zaraz za nim, a on nie mógł tego zmienić. Po której stronie okna by nie był, był istotą z zewnątrz, więc nie mógł dotknąć okna. Brak ciemności sprawił, że podszywacz zaczął znikać. Na szczęście, w swojej niezmierzonej inteligencji, którą bardzo w sobie cenił, wszystkie podszywacze są okropnie zarozumiałe, wiedział, że jeśli schwyta jeszcze chłopaka i tę Sonię, o której ten wspominał, kimkolwiek była i gdziekolwiek się podziała, będzie mógł przejąć prawa własności domu. W końcu pokonał wszystkich jego mieszkańców. Problem w tym, że skończył się pomniejszający sok, a stawał się przezroczysty tak szybko, że nie mógł już wchodzić do innych światów. Na szczęście dzieciak okazał się naiwny i dał się nabić w butelkę. Za chwilę powinien wrócić z nektarem dla swojej własnej zguby. Myśląc o tym, podszywacz aż zacierał ręce ze złośliwej ekscytacji. Tylko dlaczego tak długo mu schodzi? Zgubił się czy co? Ta wizja była bardzo nieprzyjemna. Wchodząc do domu, podszywacz zaryzykował wszystko. Jeśli Janek nie wróci i nie da się schwytać, on nie będzie miał jak wrócić do czarnego wymiaru i najprawdopodobniej zniknie całkowicie. Oby nie! Oby nie! Jestem! Mam nektar! Zadyszany głos Janka, który wyczerpany po pokonaniu tak wielu stopni usiadł w wejściu, przyniósł podszywaczowi ulgę. A więc dotarł. Doskonale, powiedział idealną kopią głosu siostry dzieciaka. Poka! Ale chcę coś w zamian, powiedział Janek. Tę perełkę, co mówisz, że ją znalazłaś? Podszywacz zerwał się z wściekłością na obie nogi, ale natychmiast, choć z trudem, opanował się i powiedział głosem Basi. Nie ma opcji, jakąkolwiek inną ci dam. Przecież ty zresztą nie nosisz biżuterii. Nie ma opcji tak czy siak. Chcesz się wydostać? To pokaż ten nektar. No dobra, powiedział Janek z ociąganiem. Posiedział jeszcze przez chwilę, łapiąc oddech po wyczerpującej wspinaczce, aż w końcu podniósł się ciężko i podszedł do podszywacza z buteleczką nektaru w opuszczonej dłoni. Podszywacz czuł, że zaraz zagotuje się ze zniecierpliwienia. No dawaj no!
Syknął, pochylając się w stronę Janka. Wtedy nagle z wymiaru dżungli wystrzeliła jakaś złota istota z czymś, co brzmiało jak bojowy okrzyk pisklęcia. Zawarczał wściekły, kompletnie nie myśląc już o udawaniu głosu Basi. Pewnie nawet iluzja jej wyglądu trochę zeń opadła przez tę wściekłość, bo zobaczył, że dzieciak patrzy na niego z przerażeniem czy wręcz obrzydzeniem. No co? Krzyknął. W moim świecie posiadanie siedmiu nosów i czterdzieściorga oczu jest obecnie bardzo modne. Tupnął i poczerwieniał. Nie myśl, że cię nie dopadnę. Zobaczył, jak dzieciak zaczyna pospiesznie odkorkowywać nektar. A więc taki masz plan? O nie, nie dam się pomniejszyć, cwaniaczku! Krzyknął. Jednym susem doskoczył do Janka i wyrwał mu nektar z ręki. Dzieciak na ułamek sekundy zdębiał, ale spod sufitu złota dziewczynka zapiszczała: Uciekaj! I dzieciak rzucił się do ucieczki. Bez zastanowienia otworzył jedno z okien i rzucił się całym ciałem prosto w nieskończony basen kulek. Podszywacz zacisnął zęby i rzucił się za nim. Wiedział, że w tym świecie ma minutę, może dwie, zanim zniknie całkowicie. W tym czasie trzeba dorwać dzieciaka. Okazało się, że jest od niego o wiele sprawniejszy. Podczas gdy mały brnął z trudem przez plastikowe kulki, on dopadł go dwoma skokami i opryskał pomniejszającym sokiem. Rozdział piąty. Gadający pies. Ha! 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 Podszywacz właściwie się nie śmiał, tylko raczej wydobywał z siebie szereg krótkich dźwięków mających podkreślić jego triumf. Pokonałem cię! Zawołał, wycelowując palec prosto w pierś dzieciaka. Jeszcze tylko znajdę całą tę Sonię i jeśli tylko okaże się tak naiwna jak ty, przejmę wasz dom, wpuszczę tam ciemność i zamieszkam na zawsze. I zaproszę wszystkich moich trzystu siedemdziesięciu czterech krewnych i znajomych. I wtedy zrozumiał, że coś jest nie tak. Janek kompletnie nie wyglądał na załamanego. Wziął się pod boki i zaczął śmiać do rozpuku. Podszywaczowi zrzedła mina. Do czego się śmiejesz? Krzyknął. Przecież przegrałeś! Przegrałeś! Polałem cię sokiem pomniejszającym! Za kilka sekund zaczniesz się kurczyć! Po pierwsze, zachichotał Janek, Sonia jest psem, a nie człowiekiem. Od razu się przez to zdradziłeś, podszywaczu. A po drugie, po drugie, owszem, polałeś mnie sokiem pomniejszającym, ale wzbogaconym o sproszkowaną północnicę. Kiedy tylko to powiedział, jakby na potwierdzenie własnych słów zaczął rosnąć. Na perełkę, którą trzymał w dłoni, też widocznie spadła kropla mikstury, bo po chwili pękła na tysiąc kawałków, a z jej środka wyskoczyła prawdziwa Basia wraz z mamą i tatą. Rozejrzeli się zdezorientowani. Basia wydała z siebie zaskoczony okrzyk, kiedy zobaczyła około piętnastometrowego Janka, jak ten zaciska pięści i zaczyna gonić przerażonego podszywacza. Ha! I kto jest teraz górą? Krzyknął jej wielki jak góra brat, a jego potężny głos przetoczył się echem jak grom ponad powierzchnią kulkowego oceanu. Podszywacz jeszcze przez chwilę próbował uciekać, ale zanim dobiegł do wyjścia z kulkowego wymiaru, stał się całkiem przezroczysty i w końcu prysnął, jak mydlana bańka. I tyle go widzieli.
Po szeregu łzawych powitań i wzajemnego rzucania się sobie na szyję, Janek przedstawił swojej rodzinie Świetlinkę, która przez ten cały czas grzecznie czekała w salonie. Ale nie było czasu na nadmiar uprzejmości. Pozostało jeszcze jedno do zrobienia. Sonia! Krzyczała Basia, składając dłonie wokół ust. Sonia! Była załamana. Weszli już niemal do wszystkich wymiarów, do których dało się normalnie wejść. Soni nigdzie nie było. Teraz Basia przemierzała tęczowy most, który zaczynał się w drzwiach do pokoju rodziców. Im bardziej oddalała się od wejścia, tym dziwniej się czuła. Najpierw przyszło uczucie lekkości, potem zawroty głowy i lekkie mdłości. Basia czuła się trochę jak pod wodą, jakby nagle ubyło grawitacji. Sonia! Krzyknęła znowu i nagle lekki podmuch wiatru poderwał ją w powietrze. A, o, nie! Zawołała, machając wszystkimi kończynami. Ale jej ręka ześlizgnęła się tylko po gładkiej powierzchni tęczy i kolejny podmuch wiatru zniósł ją kilkanaście metrów dalej. Tu jest kompletnie jak w wodzie, pomyślała nagle, a już po chwilę później zawołała na głos: Hej, w tym można pływać żabką! Basia! Usłyszała nagle wołanie dochodzące z całkiem niedaleka. Wołałaś mnie! Basia zwinnym ruchem okręciła się w powietrzu i popatrzyła w stronę, z której dobiegał głos. W powietrzu, między lukrowymi chmurkami i dryfującymi psimi smakołykami, w jej stronę płynęła pieskiem Sonia. Najprawdziwsza Sonia, tylko że z jakiegoś powodu gadająca. Basia! Zawołała znowu Sonia radośnie i rzuciła się swojej pani na szyję. Tak tęskniłam! Krzyknęła, liżąc ją po twarzy. Tęskniłam, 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 tęskniłam! I z radości zrobiła fikołka w powietrzu. Basia zaśmiała się, ocierając łzy radości. Teraz poznaję na pewno, że ty jesteś moja Sonia, powiedziała, przytulając ją mocno. Dlaczego mi uciekłaś? Ale ja nie uciekłam, zawołała Sonia z przekonaniem. Ja tylko czasem idę na spacer. Teraz też poszłam na spacer, tylko zgubiłam się trochę. Wracamy do domu, zarządziła Basia, chwytając ją za łapę. A chwilę później dodała, no i nareszcie wszyscy jesteśmy znowu w komplecie. Epilog. Tata poszedł do świata, w którym czarodzieje sparingowali się na pioruny i dowiedział się od nich, że czasem jakieś miejsce w którymś kosmosie zupełnie przypadkiem wpada w kołtun czasoprzestrzenny, w którym miesza się ileś światów. I to właśnie stało się z ich domem. Trzeba wtedy bardzo uważać, bo nie wiadomo, jakie światy się trafią, czy mieszkające w nich istoty są przyjazne, czy nie. Czarodzieje powiedzieli też, że ten stan jest tymczasowy i za oknami niedługo z powrotem pojawi się to, co kiedyś. Piaszczysta droga, dom naprzeciwko i pole pana Edka. Kiedy Janek i Basia to usłyszeli, okropnie się załamali. Ja nie chcę, żeby te światy zniknęły! Krzyknął Janek. Skarbie, musimy wrócić do swojego świata, spróbowała mu wytłumaczyć mama. Naprawdę chciałbyś już nigdy nie zobaczyć babci i reszty rodziny? Może da się coś na to poradzić, powiedział jeden z czarodziejów, przerywając popijanie kawy, w której chyba bardzo zasmakował.
I owszem, dało się coś poradzić. Tata z pomocą czarodziejów zamontował przy wszystkich oknach elektryczne przełączniki, które otwierały i zamykały przejścia między wymiarami. Tylko w pokoju Basi, tam gdzie za oknem ziała ciemność, nie zamontował niczego i po jakimś czasie przejście do czarnego wymiaru zamknęło się na zawsze. A co niesie przyszłość? Wszyscy członkowie rodziny wybierają się często na wycieczki do różnych światów. Basia raz zaprosiła swoje koleżanki, ale kiedy przed ich oczami przełączyła pstryczek, otwierając portal do podwodnego świata, zaczęły piszczeć jak opętane i pouciekały. Czasem wszyscy zabierają Sonię do świata tęczowego mostu, żeby sobie z nią porozmawiać. Jej zdolność mówienia działa tylko tam. Janek zaprzyjaźnił się ze Świetlinką i planuje pojechać do niej razem z rodziną na wakacje. A przecież światów jest tak wiele. Podszywacz kłamał. Nawet w kominie i w ubikacji są nowe wymiary. Wszystko to czeka na odkrycie. Jedynym, co nas ogranicza, jest nasza wyobraźnia.